Jesteśmy dzisiaj w miejscu, w którym był już chyba każdy, przynajmniej ja. No, pewne znaki na niebie mogą już świadczyć o tym, gdzie jesteśmy. Jesteśmy tutaj dzisiaj po to, żeby przetestować. Głównym celem naszym jest kebab, tak jak to w tytule. Ale wychodząc z samochodu, Angela zauważyła piękny baner Powrót letnich smaków. Nie musisz na teraz na niego nakierowywać, bo dam go w tle. No i mamy jeszcze trzy burgery do przetestowania, ale na trzech burgerów nie zjem, więc wybierzemy sobie jeden wariant, który to będzie Arizona z wieprzowiną i z papryczką jalapeno. No i Angela zażyczyła sobie jeszcze Italiana, więc jak już przetestuję swoje smaki, to może... Może szybką opinię o Italianie też dam, która jest z dodatkiem parmezanu. No i mamy Tropicanę, trzeci burger z sosem mango jalapeno. No i co? Kierujemy się do środka, wybrać sobie swojego kebaba. Nie wiem w ogóle, czego się spodziewać, czy założę, znaczy zakładam, że pewnie jest to jakiś mrożony e, kebab albo coś w stylu takich, wiesz, kanapek z Orlena, że po prostu są jakoś już chyba gotowe, przywożone na Orlena. No i po prostu jest tylko do odgrzania. Zobaczymy, sprawdzimy to i zapraszam na test kebaba z Orlena. Dzień dobry. Ja bym prosił kebaba. Dobra, mamy już swoje zamówienie. Jesteśmy w Orlenie i już tak tutaj fajnie, przyjemnie, bo jest dzisiaj z trzydzieści stopni na dworze i to chyba minimum. E, za wszystko zapłaciłem pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści sześć. No i nie mieli kebaba, <laughs> znaczy kebaba, kebaba mieli, spokojnie. Nie mieli burgera Arizona, którego chciałem sobie zamówić, e, więc wziąłem sobie alternatywę. To jest ten burger z mango i on się nazywa, zerknę na podpowiedź, Tropicana. Także mamy Italianę i Tropicanę. E, Tropicana sobie wejdzie na sam początek, później przetestujemy kebaba i później przetestujemy Angeli Italianę. Czekamy, czekamy i zobaczymy, ile będziemy czekać. Dobra, mamy już swoje zamówienie i na wstępie to pozwólcie, że będę w okularach, bo siedzę pod słońce, no i wszystko mi świeci, świeci w twarz. Otworzyliśmy sobie tutaj e, trochę rzeczy <laughs> już wcześniej, bo robiliśmy miniaturkę. Tego kebaba muszę podtrzymywać paluchem i zobaczcie, jak on <laughs> zwisa. No nie jest to spowodowane, wiesz, że go wyciągałem z tego pudełka, no bo to było w takim papierze bardziej, nie? No, <laughs> on jest tak sflaczały. Apetyt zrobiłem sobie niezły, więc muszę spróbować to teraz w pierwszej kolejności. Chciałem go jako ostatniego, myślałem, że będzie się jakoś trzymał, ale widzę, że no biedaka trzeba przetestować na początku, a na koniec zostawimy sobie tego e, pięknego burgerka. To jest twój? Nie wiem, ale możesz na niego spojrzeć, jaki jest ładny, więc czekajcie do końca. No i jeżeli test będzie Wam się podobał, to lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie ten odcinek, a ja wcinam sobie tego bardziej pieroga niż kebaba.
Trochę naleśnika przypomina.
Powiedziałaś, że trochę naleśnika przypomina i jak wziąłem kęsa, yy, czułem samo ciasto, totalnie naleśnikowe. Wiesz,
No właśnie nie wiem, czy to nie jest naleśnik czasem?
zawsze, zawsze mówię, że lubię yy, miękkie tortille w kebabach, nie? Nie lubię tam pity, takiej, wiesz, twardawej, tylko zawsze miękka tortilka albo lawasz.
No.
Lawasz to już jest w ogóle znakomity, no ale tutaj jest przesada. To jest przesada, jak, no w co oni to zapakowali. W ogóle strasznie takie tłuste jest, nie? Taki właśnie typowy naleśnik z patelni, jakbyś wyciągnęła. Takiego tłuściaka.
No i trzeba powiedzieć, że jest dosyć mały, bo wziąłem sobie dwa gryzy teraz. No i jest takiej wielkości.
A wydawał się duży, jak był w tym, nie?
No.
I się tak przełamał.
Zapomniałem wam wcześniej pokazać, no ale no dwa gryzy, no to to jest gdzieś tyle. No i wiesz, dodajcie sobie y, trochę więcej, no i będziecie mieć jakoś to zobrazowane. No powiem ci, że jest, jest ciekawie. Mięso mamy mieszane, e, wołowinkę z kurczakiem. Jakąś tam kapustkę w środku mamy, ale no w głównej mierze jest to mięso. To jest dobry znak, co nie? Że jest to mięso. Nie jest jakoś tego naładowano, naładowane bardzo dużo w środku. No i nie jest to pierwszej klasy mięso. Wydaje mi się, że to nawet nie mo- mogą nie być piersi z kurczaka, tylko takie, wiesz, jakieś tam udko czy coś takiego. Jakiegoś takiego miksa zrobili. Przyprawy takie, wiesz, takie zwykłe. Bardziej takie paprykowe niż gyros. Zawsze jak się bierze jakiegoś kebaba gyros, czuć tą przyprawę gyros. Tutaj czuć bardziej paprykowo. Wołowinka, bardzo cieniutkie plastry. Ogólnie ten kebab sprawia wrażenie, i taki też jest, jako niedobry.
A jest jakiś sos w środku?
Chciałem wybrać sobie sos, to pani powiedziała mi, że jest w środku. Czyli tak jak przypuszczałem, kebab przychodzi gotowy, już zwinięty i panie go tylko odgrzewają, tylko kurde nie wiem na czym odgrzewają, że on jest taki tłusty z zewnątrz i to nie jest tak, e, tak tłusty, tłusty, tylko to jest taki mokry tłusty, wiesz o co chodzi. On pewnie nawet jakbyś tutaj pod światło jakoś dała, to będzie się świecić. No kurde, jest to najgorszy kebab jaki jadłem w życiu. <laughs> Trzeba to e, przyznać. Ile to kosztowało w ogóle? Bo tak podałem, podałem cenę pięćdziesiąt dziewięć złotych e, jako za całość, ale jeszcze dokupiliśmy Oshi.
czternaście coś.
No i mamy kebab za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Powiem ci, że jeszcze da się wyrwać w Polsce kebaba za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć i są to kebaby o wiele większe, o wiele staranniej zrobione, w głównej mierze smacznie, smaczniejsze. To, co tutaj się dzieje, to jest totalna, totalna porażka. To jest wyspa totalnej porażki, ten kebab. Naprawdę. Daję zero na dziesięć. Nawet... Yy, no zero, no wiesz, no zostawiłem ci kęsa, sobie zaraz spróbujesz.
<laughs> Aż tak?
Ten placek jest tak niedobry. Mięso gorszej jakości, cieniutkie plastry, bardzo mało tego mięsa, bardzo mały kebab. Kurde, no to jest wszystko źle. To jest, wiesz, no jest hype na te kebaby teraz ostatnio. Może chcieli zrobić coś takiego, wiesz, chcieli się wbić, ale kurczę, jak już robicie coś i się wbijacie, no to róbcie to dobrze, nie? No moim zdaniem mogliby się trochę przyłożyć. Czekajcie, bo nam dyskotekę grają. Po drugiej stronie tego Orlenu jest komisariat i nawet tu są widoczne garaże tego komisariatu. Dobra, yy, nie mamy podpisanych burgerów. Nie mamy tutaj podpisanych burgerów, ale jak Angela dobrze zauważyła, tutaj w środku jest rukola. No i sięgniemy sobie na ściągę i w Italiano raczej jest rukola, a w Tropicana raczej jest sałata. Zaraz otworzymy drugiego i zobaczymy, co się kryje w drugim.
Nie, tutaj też mamy rukolę. Czyli we dwóch y, mamy rukolę.
Ale...
Ale dobra, to zobaczmy, gdzie są papryczki jalapeno. Tym powinno się różnić. Kurczę, szkoda, że nie mamy podpisanych.
No musi.
Ten jakoś brzydko pachnie.
No tak, no ale widać, tutaj jest serek rozpuszczony.
Tak. Dobra, tego Italiano sobie chowamy, żeby trochę ciepło trzymał. No o, ale fajna chmurka. O, aż w końcu mogę zdjąć okulary. Dobra, będzie trochę mnie e, kulturalniej widać. Przechodzimy sobie do testu burgera. On zachęcająco wygląda. Powiem szczerze, że ten burger jest naprawdę apetyczny z wyglądu i za niego dałem osiemnaście czterdzieści dziewięć. Kurde, to już na wstępie powiem Ci, że nie wiem, czy bym chciał dodać bardziej trzy pięćdziesiąt do tego i wziąć sobie burgerka. O.
No ja na pewno.
Mamy tutaj bułkę Graham, raczej kajzerka, no, no widać, że to jest kajzerka. Dużo pomidora, dużo sosów, mięso też wydaje się duże. Ej, y, jak tak zerkam na niego, to powiem Ci, że bardzo podobny do te, takiej, wiesz, burgerowni, nie?
Mhm.
A jednak jesteśmy na stacji.
No i...
Jesteśmy na stacji, na której już pokazała swoją, e, swoje oblicze, że nie jest kulinarnym mistrzem przez tego kebaba, ale no spróbujemy, może, może im burger wyszedł. Dobra, bierzemy pierwszego gryza burgerka i już nawet jaki by nie był, to i tak ocenię go lepiej za wygląd wizualny. Pierwsze smaki, jakie mi się tutaj e, przebijają, to jest słodki. Sos bardzo taki, ogólnie sos jest mangowy. Mango jalapeno, nie? Ale nie jest to ostre. Może nie natrafiłem jeszcze na jalapeno, ale powiem Ci, że ten sosik naprawdę robi robotę, e, że nadaje temu, wiesz, wrażenie, jakby to był taki słodziutki burger. Zobaczymy sobie z mięskiem, bo jeszcze nie dotarłem do mięska. Dobra, troszkę mi się rozleciał, ale możesz, Angela, pokazać. Mięso mamy grube. Myślałem, że będzie gorszej jakości, ale też spoko. Wyczuwalna struktura takiego mięsa, nie jest to taka typowa mielonka. Dosyć twardawy, bym powiedział, ale dobrze wysmażony, nie jest spalony, dobrej grubości. Kurde, powiem Ci, że naprawdę ten burger jest bardzo, bardzo spoko. Mamy dużo warzywek, jest napakowany do fulla, bułka nie jest jakaś... Yy, czuć, że jest taka, wiesz, to jest taka typowa mrożona kajzerka, ale nie jest jakaś wysuszona, bo nieraz, wiesz, jak skórka z tych gotowych bułek się spiecze, to ona jest taka strasznie twarda. Tutaj nie ma tego odczucia. Kurde, jest petardunia. Wiesz, co mi to przypomina? Przypomina mi to, jak Pasibus wchodził na rynek i też serwowali dobre burgery po niskiej cenie. Teraz już nie kupisz chyba tam burgera po dwadzieścia coś złotych. Tak mi się wydaje, tego z takich topowych, nie? Bo są tam jakieś promocje, środowa, jakaś tam promocja, że kupujesz za dwadzieścia pięć złotych dwa burgery, tam coś tam, coś tam, ale one są te mniejsze. A te takie topowe, jak Gonzales czy jakieś takie inne, to już chyba po trzy dyszki. Tak mi się wydaje. A tutaj za osiemnaście pięćdziesiąt masz dopa- dopasionego, wypasionego, wypchanego, dobrego w smaku burgera. Naprawdę, kurde. Powiem Ci, że stosunek ceny do jakości topka.
Pociągnął mi się tutaj kawałek mięsa. Myślałem, że to z burgera, yy, z kotleta, ale nie. Jest to boczek jeszcze. Nie wiedziałem, że mam tutaj boczek, bo nie widziałem tego na początku.
No coś, to od razu go było widać.
Tak?
No.
Ale to może jakoś po tej stronie, bo po tej po mojej stronie nie było, nie było w ogóle widać boczku, to dopiero tutaj.
W jednym i w drugim jest.
To może wiesz, jak ty zerkałaś, to widziałaś. Ja dopiero teraz zauważyłem. Znaczy, na początku poczułem, dopiero później zauważyłem. Nie, no mega. Serio, spoko burger. Sobie go chowam. Teraz dojem. No i zapytałaś się mnie, jaka ocenka. Moim zdaniem wleciałoby to jakieś dziewięć na dziesięć.
Wow.
No, bo serio, smakowało mi tu wszystko. Naprawdę było perfekto. I ta cena osiemnaście czterdzieści dziewięć. osiemnaście pięćdziesiąt. No już nie bądźmy tacy dokładni. I masz takiego dużego burgera. No ty no, pójdziesz do Maka, weźmiesz y, two for you, w którym jest cheeseburger, yy, jakieś tam frytki, no i nie najesz się tym w ogóle. Ono kosztuje jakoś czternaście złotych, powiększone two for you. Coś takiego. No a tutaj za osiemnaście czterdzieści dziewięć petarda. Petarda. Bierzemy sobie kolejnego, w którym jest Italiano. Ty, on jest jeszcze ciepły.
No i całe szczęście.
No, a, no i faktycznie, tu już widać fajnie boczek. Widać fajne mięsko, które wystaje i tak, ej, dobra, ja już widzę, że pomyliliśmy burgery.
Serek.
Że, że tu jest, tu jest sos przypominający mango.
Nie.
<laughs> Bo mamy tutaj jeszcze krążki cebulowe, których też nie zauważyłem na początku. No trudno, nie jest to moja wina, że nie zostały podpisane, ale pójdziemy po jeszcze, po jeszcze jednego dla ciebie, no co?
No może tego zjem, jak będzie dobry. No.
No albo tego zjesz, no. Ja już <laughs> tego zjadłem, specjalnie go zjadłem z trzy czwarte, żeby oddać ci jeszcze troszkę, żeby się najeść. No a ten miał być twój. Miałem go spróbować <laughs> tylko tak malutko, ale no. Dziwne właśnie, że nie było ostre. Ale kurde, skąd ten...
No a czułeś jakiś parmezan?
Właśnie, nie czułem tego parmezanu, więc jeśli...
No, no to może to jest jednak mój.
No... No nie wiem, raczej nie.
No skoro tam czułeś słodkie, no to musiał być ten sos mango.
Tutaj jest strasznie suchy. Może ten pierwszy gryz. Mega suchy, ale jest większy i cięższy mi się wydaje. Czekaj, jeszcze wezmę sobie gryz, gryza. Ale strasznie się brudzę tymi burgerami. No i...
Policja na motorach.
<laughs> Jak było te y, pały... Kurde, czym oni jechali? Pały... Pały tirem? Coś takiego, <laughs> nie wiem, nie będziesz tego wiedziała. Ale może ktoś, ktoś jest też taki głupi jak ja i też ogląda takie filmiki.
Remis?
Nie, on też nie będzie, on nie zna takich hitów internetu. Dobra, wracając. Y, mamy tego burgera bardzo i to bardzo, nawet bardziej napakowanego niż poprzedni. No i mamy tutaj dużo sera. No jest to mango, no. Jest to mango, muszę ci, Angela, powiedzieć. Mamy też tutaj krążki cebulowe. Sosik bardziej pasował mi tutaj, w tym burgerze, yy, poprzednim, w tym Italiano. Bo ten burger nie był przez to taki słodki, yy, nie był taki <laughs> suchy. Tutaj jednak, jednak czuć to, że on jest suchy, no. Może przez te krążki cebulowe, że tu jest aż tego za dużo. I wiesz co? Ten sos, którym mówiliśmy, że... Znaczy nie, nie sos, ten zapach, yy, który czuliśmy taki, wiesz, Dziwny.
No to cebula.
To był ten sos mango jalapeno.
Tak? Aha.
Tak, kurde, mam tutaj niegrzecznego pomidora. Wezmę sobie go. O, jest z tej strony wydaje się bardziej mokry. Mhm, mhm. Wow, w końcu poczułem ostre. Jest to ten burger. Myśleliśmy, że ten jest na początku. No i tak, już wiemy. Już wiemy, że... Znaczy ja wiem, nawet Angela tego jeszcze nie wie, a jeszcze wy to w ogóle nie wiecie, że ten burger jest gorszy od tego Italiano. Nie stawiałem w ogóle ten Italiano, stawiałem na ostatnim miejscu, na yy, którego, którego bym wziął. Wziąłbym na początku Arizonę, później yy, tego Tropicana, coś takiego, Tropicalo, Tropicana i ostatniego bym wziął Italiano.
Aha.
A ten Italiano wypadł lepiej od tego.
No, a ja go wybrałam sobie.
No, ale no zobacz, jeszcze raz tutaj e, daj spojrzeć widzom, że on jest bardzo, bardzo gruby. No i mięsko, mięsko takie samo jak w poprzednim. Yy, tutaj się nic nie zmienia. Pomidor, pomidor jest, rukola jest. Jakiś Pablo Bus nam przeszkadza. Rukola jest, no i ten sos mango jest dosyć ostrawy, ale bardziej czuć słodki smak. Te krążki cebulowe, które nie wiem po co tu są, bo po pierwsze nie czuć ich jakoś bardzo. Aha, i mamy też te krążki za zamienione na czerwoną cebulę w tym burgerze. Więc tu jest czerwona yy, w tym Italiano, a tutaj są krążki. Nie wiem po co one są, raczej ich nie czuć, one się tak zmiękły strasznie. No i jakoś nie są zbyt dobre, ale nawet nie są bardzo wyczuwalne. Ja bym dał temu burgerowi ocenkę sześć na dziesięć. Dobra, siedem na dziesięć, no za tą cenę. osiemnaście czterdzieści dziewięć, to samo, nie? I taki duży burger, jeśli bym zjadł go całego, bym serio się nażarł. Nie jedliśmy obiadu, zjadłem trzy czwarte tego i parę gryzów tego i ja już jestem najedzony. Tego kebaba nie będę liczył, bo on i tak był taki malutki jak palec. Nawet nie ten, a u stopy. Także zostawiam tutaj siedem na dziesięć. Ja dziękuję wam bardzo za odcinek. To był test e, jedzonka na Orlenie. W sumie chcieliśmy tylko przetestować kebaba, ale się okazało, że przetestujemy sobie tutaj też burgery. W sumie chyba trzeba będzie zmienić tytuł odcinka, że nie testujemy kebaba, tylko burgery, bo ten kebab to wsiokowy. Dzięki wam bardzo, subskrypcja, like i komentarz mile widziane. Widzimy się w następnym odcinku. Yo!